Cześć, witam się z Wami serdecznie na moim kanale raz jeszcze i dzisiaj zapraszam Was na kolejną część yy, pokazywania moich roślin. Dzisiaj zabieram Was do salonu yy, i pokażę Wam, jakie rośliny właśnie tam się znajdują. Jest ich dosyć sporo. Um, ja oczywiście wszystkich nazw nie pamiętam, także piszcie w komentarzach, jeżeli coś przeoczyłem albo coś po, pokręciłem, bo na pewno tak się stało. Um, no i co? Zostawcie komentarz, kciuka do góry. Mam nadzieję, że taki roślinny content Wam się podoba. Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzu. Um, I nie przedłużając, zapraszam do oglądania. A więc zaczynamy tutaj od środkowej półki. Na pierwszy rzut oka rzuca nam się tutaj ten oto Philodendron Billietiae. Um, jest piękny, ale też zaatakowany przez wciernastki niestety. Tutaj z tyłu widzicie, na liściu ma takie odbarwienia. Mam nadzieję, że zadziałałem wystarczająco szybko. Um, no i uda mi się go uratować. Zaraz obok mamy tutaj liść Hoi Kerry. Um, no on niestety nie puści więcej liści. Jest to sam zwykły liść. Już sprawdziłem, czy nie ma tam pędówki pod spodem. No ale mam takie coś. Zaraz obok jest tutaj Philodendron Birkin. Um, bardzo ładnie sobie tutaj rośnie. Bardzo ładnie się tutaj wybarwia. Moje ulubione liście to są właśnie te takie half moony, coś w tym rodzaju, gdzie jest trochę tego zielonego. Um, no ale myślę, że bardzo ładnie to, to wygląda. Trochę niżej mam moje maluszki. Mam tutaj y, taką hoję. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Tu jest też chyba jakaś hoja albo filodendron. Nie mam pojęcia, możecie mi napisać w komentarzu. Um, no i tutaj będzie filodendron White Ghost, z tego co się nie mylę. Coś tutaj mi e, podgniło. Um, bardzo mały. Mam nadzieję, że niedługo zacznie rosnąć, bo naprawdę już mam go prawie rok, a on się ociąga. Zaraz obok mam te królicze łapki tutaj. One to w ogóle mi zdychają, na bank nie przeżyją. Nie ma szans. No. A w każdym bądź razie tutaj obok mam Syngonium. To jest chyba to Red Arrow. Ono było piękne, miało pełno liści i zostało zjedzone przez jakieś robale. Teraz zostało mi takie coś właśnie.
Philodendron Ring of Fire kupiłem raz jeszcze i co? I nie radzi sobie chłopak tutaj. E, może go przestawię gdzieś, gdzie jest trochę więcej światła, um, bo no brązowieją te wszystkie końcówki. Nie wiem, nie potrafię Philodendron Ring of Fire. To jest już moje drugie podejście i żadne mi nie chce rosnąć. Za Chiny nie przypomnę sobie teraz nazwy. Jest to kolejny philodendron. Um, no nie pamiętam teraz nazwy. No nie pamiętam i nie wiem, co się z nim dzieje, um, bo najpierw miał takie piękne liście. Ja go kupiłem na promocji, bo był trochę zniszczony, pociąłem. Um, teraz zaczął wypuszczać takie limonkowe, tylko e, też wciornastka załapał, także już jest wyczyszczony, e, spryskany. Mam nadzieję, że e, sobie poradzi. Trochę wyżej jest to, co uciąłem i to też pięknego liścia wypuściło jednego, później drugiego, no i trzeci też jest cały, cały biały. Um, to jest chyba Florida Ghost? Nie pamiętam teraz, no nie przypomnę sobie. Um, no ale tak to się prezentuje. Z tyłu mamy Philodendrona White Wizard, to jest chyba też zaatakowane przez wciory, ma pełno brązowych plam, um, no i nie radzi sobie chłopak niestety. Zaraz obok mam aglaonemę, też nie pamiętam, jaki to jest rodzaj dokładnie, ale ona sobie całkiem dobrze tam radzi. Rośnie, wypuszcza kolejne liście, tak jak widać, także myślę, że nie będę jej wcale przestawiał. No i mamy zielistkę, taką pomarańczową. Bardzo ładnie ona się tam prezentuje. Też ma robala, też wciorek czy tam przędziorek ją atakuje, no ale już jest spryskana i zobaczymy, jak to dalej będzie. A stoi ona koło łosich rogów, które są naprawdę przepiękne i bardzo duże i okazałe. Dlaczego mi nie chce się sfokusować? O, proszę. Um, no i tak one tutaj wyglądają. Na tej y, niższej półce mam taką oto marantę, y, to jest ta variegata. Ona tej wariegacji jakoś dużo nie ma, no ale sobie dziewczyna daje radę. Stoi ona obok krotona, um, taki zwykły, najzwyklejszy kroton, trochę ładnego koloru tutaj dodaje, także sobie tutaj stoi. A zaraz obok nich jest takie oto coś i też nie mam zielonego pojęcia, jak to się nazywa. Obciąłem temu teraz z dwadzieścia liści. Jak widzicie, tutaj jest wszystko popcinane, bo był bardzo zaatakowany przez wciornastka. Zostawiłem tylko takie te w lepszym stanie, żeby tą fotosyntezę mógł utrzymywać. No i mam nadzieję, że tutaj odbije. No już odbija powoli, także mam cichą nadzieję, że sobie poradzi ten filod, bo to jest chyba filodendron, także mam nadzieję, że on sobie da radę. Jeżeli macie jakieś rady, Piszcie w komentarzach, naprawdę chętnie skorzystam, bo no zaczynamy jak gdyby od zera. Języki teściowej, ta e, Sansevieria, no, e, ona była kupiona jako takie trzy małe sadzonki em, i sobie całkiem rośnie, a najśmieszniejsze jest to, że rośnie normalnie w piasku z piaskownicy. Tak jak ją kupiłem, tak ją zostawiłem, nie przesadzałem i rośnie pięknie. Um, tutaj mam coś i nie pamiętam, co to jest, także nic wam nie powiem, ale odbija i rośnie. A z tyłu, jak widzicie, jest kolejne syngonium i nie wiem, jak to się nazywa dokładnie, ale jest takie oto syngonium, które sobie jakoś tam w miarę e, stara rosnąć. Dobra, już sobie przypomniałem, przecież to jest Philodendron Burle Marx e, variegata. No, wybaczcie, e, ale nie jestem w stanie spamiętać wszystkich tych nazw. E, to jest właśnie ten Philodendron Burle Marx, e, Marx variegata. I no jest piękny, jeżeli jest w takiej formie, w takiej podoba mi się trochę mniej. No i nie wiem, czy mam ciąć, bo tutaj jest trochę zielonego, jak widzicie, i mieć nadzieję, że wypuści coś z zielonym, czy zostawić po prostu. Um, dajcie znać w komentarzu. Dobra, górną półkę zaczynamy z tą pięknością. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, naprawdę nie pamiętam, ale ma przepiękne różowe kwiaty, które już powoli przekwitają i muszę o niej poczytać, bo nie mam zielonego pojęcia, czy ona wypuści kolejne kwiaty, czy tych kwiatów nie będzie, no ale prezentuje się tutaj pięknie i dodaje takiego fajnego koloru. Z tyłu, jak widzicie, sorry, że was tak wyciągam, ale nie mam nic, żeby tam stanąć. Jest taki filodendron, którego pociąłem do zera, bo bardzo mi się nie podobał i mam pełno sadzonek, ale to pokażę wam za chwilę. No i obok stoi mój piękny filodendron, ten Silver Sword, um, i on tutaj prezentuje się naprawdę fajnie. Zaraz obok mamy kolejnego filodendrona, to jest chyba filodendron, ale też nie pamiętam nazwy, ma takie maciupkie liście um, i ładnie się pnie. Z tyłu mamy zwykłe syngonium, najzwyklejsze takie z Biedry za dwadzieścia parę złotych. I tutaj mamy te kolejne języki teściowej, e, Sansevierie, która też sobie całkiem ładnie tutaj radzi. Moi drodzy, tak to się prezentuje w całości. Wybaczcie mi jeszcze raz za mój głos, ale no jestem chory jak zwykle, bo to nie byłbym ja, gdybym nie był chory. Myślę, że całkiem spoko to sobie wygląda. Um, teraz pokażę wam jeszcze trochę innych roślin, które mam tutaj w salonie. Um, no.
Tutaj jest mój sznur serc i rośnie on sobie tutaj w takiej doniczce, muszelce. Coś tu się zaczęło dziać, bo trochę mi tych liści uschło, ale chyba go przesuszyłem raz, wiecie. Em, jest on normalnie tutaj posadzony, e, drenaż na dole jest. No i się pnie tutaj, no, po całym e, kominku, jak widzicie, i zwisa on sobie tak całkiem e, pięknie. Jest bardzo długi, bo idzie aż na sam dół. Muszę tam posprzątać, bo trochę tych liści opadło. Em, no i co? I daję sobie w sumie radę. Pięknie mi tutaj to zarasta. Mam nadzieję, że będzie tak rósł przez długi, długi czas. Tutaj w rogu mam taką oto monsterkę. Radzi sobie ona tutaj całkiem dobrze. Te liście są trochę takie zwietrzałe. Muszę ją przetrzeć i zobaczyć, czy nie ma wciora, bo jest taka możliwość, albo po prostu ma sucho. Muszę zaraz zobaczyć i ogarnąć. Kupiłem ją taką małą sadzonkę i rośnie naprawdę, naprawdę całkiem w porządku tutaj. Tutaj mam mojego pięknego Marble Queen. Um, rośnie sobie. Wciory go całkiem oszczędziły, powiem wam szczerze, że nie miałem problemów. Um, no i radzi sobie. Jest bardzo daleko od y, światła, bo naprawdę ma z cztery pięć metrów do okna i światła tutaj dużo nie dostaje, ale rośnie. Um, nie jest najgorzej. Myślę, że możliwe, że go gdzieś tam prze, przeniosę trochę bliżej tego okna um, na jakiś czas, ale daje radę. Tutaj na półce mam kolejny rodzaj sansevierii. Jest ona ta z grubymi liśćmi. Tutaj mi wypuściła babyka, którego powinienem w sumie przesadzić. Um, to jest coś jakaś z gwiazdą w nazwie ma, ale naprawdę nie pamiętam. A i całkiem dobrze sobie tutaj radzi. Naprawdę nie jest źle. Na tym regale ląduje jeszcze takie oto małe sedum burrito. E, I ono, jeszcze nie wiem, gdzie <laughs> je położę, bo nie mam zbytnio miejsca, ale musi tam wylądować. No i do tego taka oto hoja. Też nie wiem, co to jest zbytnio. E, dokładnie za hoja, ale wiem, że hoja i ona też tam ląduje. Muszę ją jeszcze tylko przetrzeć, bo nie za ładnie wygląda. Nad telewizorem również mam zawieszone kilka roślin e, i jest to między innymi e, ten Philodendron scandens. On mi się bardzo podoba, on ma takie bordowe liście, e, jak się rozwijają. On sobie tutaj ładnie rośnie. Zaraz obok jest kolejna hoja. E, też nie pamiętam, ona Wayetii, czy jakoś tak się nazywa chyba, um, ale nie jestem pewien. Mam tutaj ten hiszpański mech. Um, on też sobie tutaj ładnie zwisa. Zaraz obok mam tego kaktusa Fishbone i on tutaj ładnie sobie rośnie.
Trzykrotka, ta fioletowa, ona fioletowa tutaj za bardzo nie jest, bo nie ma tego słońca zbytnio dużo, um, no ale ładnie rośnie. Tutaj jest ten patyczek, taki właśnie. Tutaj jest ten Enjoy, Epipremnum Enjoy chyba, z tego co dobrze pamiętam. Ono sobie tutaj powoli rośnie, bo tak jak wszystkie inne rośliny, ten wciornastek go po prostu tak przerobił, że on ledwo co dycha. No i zielistka rośnie tutaj jeszcze na końcu. Tak to sobie wygląda. Myślę, że całkiem ładnie nad tym telewizorem to się wszystko prezentuje. Zimą postaram się zainwestować w jakieś lampy, bo, bo będzie tego słońca tutaj jednak trochę mało. No ale myślę, że nie będzie najgorzej. Na oknie wisi mój sznur e, łez, e, String of Tears. Um, I on sobie tutaj całkiem dobrze radzi. Mam nadzieję, że rozrośnie mi się pięknie, bo mój starzec e, poprzedni, ten sznur pereł, e, niestety padł. E, także liczę bardzo na ten okaz. Później mam takie, takiego fikusa w stylu bonsai. Um, on sobie tutaj świetnie radzi. Ostatnio zrzucił trochę liści, ale widzę, że już odbija po trochu, także mam nadzieję, że nie będzie źle. Tutaj mam taką misę z sukulentami. One tutaj sobie ładnie rosną, um, kwitną mi co chwilę. Niedawno właśnie obciąłem e, kilka kwiatów. Tutaj jeden kwitnie nadal, um, także całkiem ładnie one sobie tutaj e, wyglądają. E, no i mam tego filodendrona zielonego, też tutaj ładnie sobie radzi. Na oknie rośnie również takie coś, to powinno kwitnąć, ale mi nie kwitnie za cholerę. Nie pamiętam, jak się to nazywa. Rośnie, wypuszcza nowe gałęzie, także nie martwię się. Szkoda tylko, że nie kwitnie. Ale przestawiłem teraz to na okno właśnie, więc mam nadzieję, że tutaj poradzi sobie o wiele lepiej. Wcześniej jeszcze wam nie pokazywałem, ale tutaj obok półki mam, e, obok półki, obok tego regału mam strelicję, która tutaj rośnie. Ona była wcześniej w tamtym kącie, ale przestawiłem ją teraz tutaj, żeby miała trochę więcej światła. Wybija kolejny liść, także mam nadzieję, że to jakoś ładnie będzie wyglądało, jak tylko wybije. Nie pokazywałem wam jeszcze chyba tej hoi. Um, no ona sobie tutaj będzie po prostu tak zwisała. Nie kwitną mi hoje, nie wiem czemu, może za mało nawożę. Muszę zacząć, e, wiecie, trochę je bardziej karmić. Może wtedy im się zachce kwitnąć.
Na stole mm, mam taką oto kryształową misę, w której znajduje się to epipremnum złociste. Ono tutaj sobie pięknie rośnie. E, naprawdę ładnie wygląda na tym stole. Jak się wchodzi, e, to naprawdę robi taki efekt wow. Tam też mam kolejne epipremnum, które, które sobie całkiem spoko radzi i rośnie. Także one sobie tutaj świetnie dają radę. Obok telewizora mam tutaj tą małpkę i ona jest bardzo pożarta przez wciernastki, naprawdę bardzo. Zastanawiam się po prostu, czy jej nie obciąć do zera i nie zacząć od nowa. Um, no ale na razie ją zostawię taką, jaką jest, bo dobrze sobie radzi. Rybki tam są, one tylko są do czasu, aż wyczyszczę akwarium, które jest w kuchni. Um, no, jest też oto taka sanseweria mała, nie wiem, jak ona się nazywa, to jest coś z gwiazdą również, całkiem dobrze sobie radzi. I obok mamy takie oto okazy. Jest ten wilczomlecz, jest tutaj jakaś trzykrotka, ta trzykolorowa i za Chiny nie pamiętam, jak nazywa się ten oto kwiat. E, to jest taki standard, no ale nie pamiętam, nie pamiętam nazwy, no nie mogę sobie przypomnieć. No, także tak prezentują się te kwiaty. A więc tak prezentują się wszystkie rośliny, które mam w salonie. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Zostawcie kciuka do góry, komentarz i obserwację. A ja zapraszam Was w poniedziałek na cotygodniowego vloga, w którym też dużo się dzieje. Także do zobaczenia. Miłego dnia Wam życzę. Cześć.